No i nie wiadomo, nie wiadomo, czy my już jesteśmy na antenie. Tego nie wie nikt. Ucho wypadło, poszło gdzieś w dal, ale najważniejsze jest to, że ze mną Łukasz Szymon Gamoń, prawdziwe gwiazdy.
Witam cię serdecznie.
Cześć Łukasz. Agata Wypiór po mojej prawej stronie, lewej waszej, tak.
Moja zastępczyni.
Cześć.
No więc restauracja Hotel Diament. Co my tutaj pysznego dzisiaj robimy? My, bo ja wiesz, ja tutaj prawie, że pomagam.
Tak, tak. Słuchaj, no dzisiaj przygotujemy na tej naszej płycie tapaniaki, czyli na tym japońskim grillu, yy, parę smakołyków. Agata już tu robi ajerkuchy, czyli naleśniki, będą z takimi fajnymi owocami grillowanymi. Ja już tam zaczynam powoli smażyć boczek. Tu mamy nasza swojską wędlina, ale o to opowiem trochę później. I do tego będą knysze. Knysze po śląsku, czyli taką fajną wielką buła. Żymła, żymła, pardon. Podsmażymy ją, do środka ją nafilujemy pierońsko dobrymi rzeczami, tutaj usmażonymi tą naszą wędliną. A oprócz tego zrobimy jeszcze bułeczki bao, czyli tak trochę po chińsku, japońsku, po azjatycku, ale tutaj też można powiedzieć, że po naszemu, po śląsku, bo zamiast bao można też dać śląskie kluski na parze. Nie, Agata? Zgadzasz się ze mną?
Jak najbardziej, jest za.
No, a ta płyta tapaniaki to jest fajna ciekawostka, bo jaki to jest sposób smażenia, a tapan to jest właśnie ta stalowa płyta, na której te wszystkie smakołyki sam robimy. Przy naszych śniadaniach w naszym hotelu, w naszej restauracji, też stąd możecie zjeść eleganckie rzeczy, które przyrządzają nasi kucharze śniadaniowi. I też na imprezach okolicznościowych też jest wykorzystywana ta płyta do wszystkiego, co tutaj robimy, do pięknych, cudnych maszkietów.
Czyli jeżeli tutaj goście śpią, rano wstają, przychodzą na śniadanko, to nie, że tam tylko gdzieś coś tutaj działacie.
Oczywiście tu jest pełną parą live cooking robione i smażymy tutaj nasze jajeczka sadzone, omleciki przepyszne, ajerkuchy, więc to się zasmaży, to, to po prostu robimy na tej naszej wspaniałej płycie grillowej.
Ale dla mnie te ajerkuchy, bo powiem szczerze, że pierwszy raz e, słyszę to słowo, choć e, aż chyba wstyd się przyznać, e, bo mieszkam na Śląsku, ale ajerkuchy, tego jeszcze nie słyszałam akurat.
No a kuchy to babcie zawsze robiły, to jest bo zawsze na Śląsku to tradycja się robiło takie dania.
No to ja jestem trochę do tyłu, muszę pogadać z babciami w ogóle.
Prawić.
To po prostu coś, coś tu nie zagrało w moim dzieciństwie, ale no...
Spokojnie nadrobisz dzisiaj.
<laughs> Ale nadrobię, bo ja jeszcze tutaj kilka razy się spotkamy z wami, będziemy działać z ajerkuchami, knyszami.
Nadrobisz dzisiaj, bo gotujesz. Knyszami.
Dobre.
Jeszcze,
My robimy same fajne maszkety tu.
jeszcze wam dzisiaj fajna ciekawostka, powiem wam, jak fajnie wysmażyć steka, bo mamy też dzisiaj steka T-bona. O steku opowiem trochę później, T-bone co znaczy, więc też dzisiaj będziecie mieli okazję spróbować tych naszych fajnych maszkietów. A najbardziej tej naszej wędliny. Ale to a już się nie mogę doczekać, aż o tym opowiem, nie? <laughs>
Swojska wędlina i no i to mnie bardzo ciekawi, powiem szczerze, próbowałam ostatnio zrobić sama stek, ale trochę mi nie wyszło, także to jest Tak, będę próbować, to będzie, to będzie praktyka.
No to dzisiaj się nauczysz.
Natomiast ja was proszę, drodzy widzowie, piszcie w komentarzach, czy wy znaliście ajerkuchy, czy wy je robicie, robiliście, jedliście w dzieciństwie, czy tam do teraz. No i tak, i teraz kuchenne akcje się dzieją. Co my tutaj mamy? Łukasz, Szymon, Gamoń, yeah, i lecimy, Agata, wypiór. I nie wiem, czy my w ogóle będziemy...
Tak. Nie bój się, piekielna kuchnia. Jest dobrze.
Ogień musi być.
Ogień musi być, na kuchni, tym bardziej na grillu ogień musi być. Tutaj teraz sobie grillujemy polędwicę wołową z naszą wędliną. Chciałbym, żebyś troszkę dziabła.
Ja, to jest ta bez fosforanu, bez tych tam wszystkich tam.
Spróbuj. Tak, bez żadnej chemii, bez niczego. Peklowano dwa tygodnie, wędzono w naszym wędzarniku, który znajduje się na tarasie. Więc na drzewie olchowym są wędza, siedza se tam po całe dnie i robia te, te smakołyki, które też będziecie mogli spróbować właśnie w tych bułeczkach bao, w tych naszych buchtach i w tych knyszach. Tu mamy dwa rodzaje knyszy już, knysza wegańsko z warzywami stir fry, czyli z warzywami tak szybko grillowanymi i knysza z bekonem, z kiełbaską, z jajkiem sadzonym, czyli tako śniadaniowo petarda. No i te nasze ajerkluchy, co Agata już zrobiła, z pięknymi owocami, a teraz będziemy jeszcze robić tutaj te nasze bułeczki bao też z owocami, czyli na słodko, czyli co jest takie nieoczywiste.
Dobry po naszemu, nie? Po, po naszemu buchty.
Zapomniałem, wiesz, ja już chyba, ja już tą Warszawą chyba przesiąknął.
Kajmy są ty.
No właśnie w tym akurat momencie e, powiem, że ja nie wiem, jak się mówi na buchty po polsku, bo buchty to są buchty. Ta ajer, ajerkule, jak to było? Ajer, ajerkuchy.
Kuchy.
Yeah. <laughs> No, to tego nie wiedziałam, natomiast buchty, tak.
Ajer kuchy dziołcha. Słuchaj, wyzwanie. Próbujesz? Ja potrzymam mikrofon. Ja potrzymam mikrofon, a ty próbuj, dziołcha.
E, no, <laughs> to będzie
Dasz rada.
Ciach, pięknie. <laughs> Tak, proszę państwa, jak chcecie se, jak chcecie sobie wdupić taką fajną kanapkę, to musicie przyjechać do Zabrza, do nas, do restauracji. I jak?
coś pięknego.
Dobrze, to może zamienimy się miejscami. Tak, ta jest twoja. Marta, to teraz ty będziesz smażyć, grillować, a ja, proszę państwa, przyjmuję stery tej telewizji i jadymy dalej. Agata, co ty tam robisz? Ty sobie spokojnie zjedz.
Widzisz, że buchty robię, nie?
No, to kończ te buchty, teraz do tam.
Ja robię, a ty zaś piachu.
Ja, widzisz, no, no ale no, no tak mówię, no zastępca szefa kuchni, no to zastępca szefa kuchni, nie?
Dobra, Marta, to może oddam ci już pałeczka, nie? Znaczy mikrofon, sorry.
Wywa- <laughs> wywalili mnie z roboty normalnie. Znaczy mi ta rola, wiesz, tak trochę mi jest niezręcznie, nie? Bo moja robota, a tutaj mam jeść i ty za mnie robotę robisz i zaraz powiesz mi, weź to, zrób tego steka, a ja jestem trochę słaba, jeśli chodzi o steki.
Czekaj, czekaj. Jedna sobie ściągnę ta wołowina, żeby nam nie była twardo, bo tu już <clears throat> sępy telewizyjne widzę już, które opanowują, chcą pojeść, chcą zjeść.
Ja wam powiem, dajcie kawałek, bo to tak wonio, nie, że to po prostu.
Może spróbuj, próbuj.
Dzięki.
Uważaj ciepły.
Mmm.
Dobra, steki.
Jest super.
Tu mamy T-bona, czyli polędwica i roast beef z kością w kształcie litery T. Ja dzięki, to ja zaraz ci dam jeszcze więcej. Steka przed grillowaniem solimy, lekko pieprzymy, polewamy z oliwą z oliwek, nacieramy elegancko z każdej strony. I teraz wciepujemy sam na patelnię te T-bone, T-bone, litera T i bone, kość.
To jest T-bone, czyli to, to jest T. A okej.
Jednak trochę tego angielskiego człowiek liznął w tej podstawówce. <laughs> Agata, kamu my sam te nasze masło ukulane?
Nie wiem, czy wyłapaliście, bo to było szybko powiedziane, że tam solimy przed, pieprzymy, coś tam, coś tam, oliwimy tam.
Tak, tak. I oliwa, oliwa, to jest bardzo ważne, sorry, że tak dotknę.
I ten rozmaryn tak cyk, cyk, a wiecie jak zrobił czosnek? Wziął, obrał i tak pięścią potrzaskał, tak.
Bech.
No i to wszystko tutaj jest właśnie...
Teraz tu mamy ten smak tego rozmarynu, tego czosnku. Sam obok se ciepiemy te naszego T-boniki. Jaki lubisz stopień wysmażenia, Marta?
Ja taki fest, taki fest, fest, fest taki zrobiony.
Fe- To ja by ci go nie zrobił. <laughs> Wiesz, jak to jest, jak kucharze go dają, nie? Że well done to już taka podeszwa, nie? A może tyle stopni wysmażenia, dziołcha, ty akurat well done, ja?
No, no to nie. Znaczy ja tylko z jednego względu, nie że taki lubię, tylko zawsze się boję, jak tam, wiesz, najpierw w ciąży byłam, potem karmienie, to i że przyjdzie mi taki krwisty i czy to można jeszcze jeść już jako tam.
A, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Słuchaj, jak jest dobrej jakości wołowina, nic ci dziołcha nie będzie, śmiało. Stopnie wysmażenia mamy od blue, rare, medium rare, medium, medium well i well done, czyli zabity.
Czyli ten well done to już jest, że musztarda po obiedzie, kaput i tego się nie je.
Kaput. Podeszwyn. <laughs> Podeszwyn, koszyn. Nie, do mnie najlepszy stopień wysmażenia, ja by zjadł tak jak godą zawsze taki ciepły tatar, czyli takie blue rare, to jest, no, do mnie to jest, do mnie to jest sztosik, nie?
Że tak trochę...
No dobra, no to słuchaj.
No to ja mnie tylko to ograniczało i dalej trochę jako matka karmiąca i dlatego tak, wiesz, tutaj pojechałam, ale może nie muszę aż tak jechać do tej podeszwy, tylko tak już powiedzmy taka połowa, nie?
O, o, no takie medium well, to, to myślę do ciebie by było genau, nie?
Ja.
O, oby się Agata, jak to arcydzieła skłodo na tych pięknych talerzach fine diningowych, to jest coś pięknego.
No i co teraz? Może coś ci jeszcze opowiedzieć? Takiego coś byś chciała wiedzieć o hotelu?
No ja bym chciała wiedzieć na przykład, bo mówiliśmy o tym, że te macie tam wędzarnię, nie?
Tak.
Za oknami.
Ja.
No i to mnie, wiesz co jara, najbardziej mnie jarają takie rzeczy, że są zdrowe, że nie ma tam tych wszystkich fosforanów, takich, srak, tam takich i tak dalej, no to mów.
Nie ma. Tu jest zalewa przygotowano z soli, z peklosoli, trochę soli morskiej, zagotowane, wystudzone. Te wędliny se lekko odszczykuję, ale to jest wszystko naturalne z tymi wszystkimi pięknymi ziołami, co tu stoją.
Mhm.
Czosnkiem to przechodzi, to leży dwa tygodnie, przekłada się to co pora dni, żeby to fajnie z każdej strony się prze, przesząkło.
Mhm.
Potem na naszym tarasie mam taką smoczyca, jak będzie czas, to tam pójdziemy ci pokorza. Na drzewie olchowym, albo ja też lubię na akacji, co jest, nie, nie wszyscy, nie wszyscy grillow, wędzarnicy to tolerują, ale do mnie to jest sztosik. No i wędza se te wędlinki, tu masz szynka, polędwiczka, którą miałeś okazję spróbować, karczeczek, no wszystkie różności, półkaczek tak zwany, co że chcą wymyślić, to jest pierś z kaczki wędzono, no to też jest sztosem, mamy ją w karcie, w sałatce, nie?
Tak, to przepyszne.
Więc super. No i te wędliny też podawamy na wszystkie nasze imprezy okolicznościowe, to jest bardzo istotne.
No właśnie.
Też czasami jak mam czas, wędza syry, więc wszystko to znajdziecie na naszych zimnych stołach, na naszych bufetach, na weselach, chrzciny, komunie, konferencje bardzo ważne, no, no, no wszystko, wszystko. Mamy mnóstwo sal, mamy sala Diament bardzo dużo, na trzysta osób przeszło wejdzie, można tam zrobić piękne wesele. Mamy małą salę kameralną Koral, mamy na drugiej stronie hotelu też dwie jeszcze sale, więc naprawdę my mamy co robić jak jest full, ale my się z tego cieszymy i zapraszamy was serdecznie do, do robienia imprez w hotelu Diament Zabrze, u nas w restauracji Diament z nami.
Ja słyszałam, że te imprezy się odbywają dosyć często, na przykład za niedługo musimy się zawijać, bo kolejna impreza w sali, nie?
No spokojnie, goście będą, słuchaj, zadowoleni, nie?
Zdążymy to zjeść? To jest, ja bym chciała to ustalić.
Telewizja, no tak myślę ja, że spokojnie to zdążycie wciamkać.
Czy my zdążymy zjeść? No, bo to jest taki priorytet, wiesz, także no, musimy jeszcze, chyba nie wspomnieliśmy, mówiliśmy coś, że jest i potem tak jakby tu się wszystko po...
I dokładnie.
i pokażmy jeszcze te bułe, bułeczki, bo rzecz...
Tak, tu są te bułeczki bao, te bułki na słodko, to trzeba spróbować. A tu jeszcze za nami, jak widzisz, mamy cały talerz tych y, śląskich bułek, tych y, knyszów.
Tak, tak.
I to jeszcze teraz wszystko zrobimy, żebyście mogli pokosztować. Właśnie z tą polędwicą wołową, tego steka zaraz zrobimy. Tu mamy fajną, też trochę azjatycko, kapustka kimchi, czyli kapusta pekińsko na ostro. Do tego mamy wakame, same świeżości, widzisz tutaj sałatka, więc zrobimy wam naprawdę eleganckie dania, które będziecie sobie mogli przed wyjazdem zjeść.
Jest, a ja...
Zajrzek zaczął mówić, widzisz, ciągle nie spamiętasz.
No to ja wiesz co, ja cię proszę, ja to muszę zakolegować.
Za dużo w tej Warszawie, także mam nadzieję, że teraz częściej będziesz występował w naszej telewizji, a nie tam w Warszawie i w Warszawie, wiesz,
Ja, już go nie puścimy tam. I no Śląsk.
Słuchaj.
tam za dużo nabywasz tych takich nawyków, o, e, prawda, także my się tu fajnie pogodomy i będziemy
Ja.
Ja, no.
welować i one tam takie.
Jakoś się dogodomy.
<laughs> To to będziemy już w kuluarach omawiać, natomiast mówiłeś o tych imprezach okolicznościowych i wszystkie różne rzeczy, wesela również, a tam, no rób.
Mhm. Rób coś.
<laughs> Dajmy, dam wam teraz trochę odpocząć, bo państwo muszą mi uwierzyć na słowo, że jest tu fest gorko.
Jest gorko, jest gorko, no, no ale my są do tego przyzwyczajeni, nie? Czy w kuchni, czy tam.
Ja, ale ja się już trochę <laughs> roztapią.
No, le, leć nie powiem kaj, no ale trudno, no, no my
A, a my tutaj już gotujemy z powrotem.
kończymy.
Kończymy. Już widzę właśnie, że tu już hu, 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 hu. To trzeba mieć naprawdę wprawę, bo ja kilka takich imprez rodzinnych ogarniałam i z boku tutaj oglądałyśmy z Iloną i Magdą, jak wy działacie i to jest po prostu mega szacun i widać, że to jest ręka profesjonalistów, ale mamy pytanie,
Tak, słucham cię bardzo.
bo tak się stałyśmy tutaj w kuluarach, obserwowałyśmy pracę i leciała nam ślinka i się zastanawiamy, czy po latach pracy w kuchni, czy to już jest opanowane, czy to cały czas człowiek chciałby to wszystko zjeść?
Yy, aha, chodzi ci o tą po, pożądanie do jedzenia. Pożądanie do jedzenia jest cały czas, niestety, jak widać. Ale jak to godo przysłowie, nie ufo się chudemu kucharzowi, nie? <laughs> Nie, no, lata praktyki, przygotowania, całe życie się człowiek uczy, a co do jedzenia, no kosztować musimy. Czasami, jak to się godo w, w robocie, mam okazję przygotowywać, pokosztować różnych niesamowitych rzeczy, a przychodzimy do domu i tak naprawdę chcemy zjeść mielonego z buraczkami i to jest najlepsze. <laughs> Albo wodzionka.
Wodziunka.
<laughs> Widzę, że jest zgodność tutaj w was. <laughs>
Najlepszy śląski wzór, nie? No, my już tu mamy wszystko przygotowane, teraz właśnie my skończyli.
No właśnie tak.
Następne knyszki z tą polędwicą łową, tam macie steka.
Ja cię kręcę.
Właśnie tam jest tak pięknie zrobiony steka, może sobie mógł pokazać różowiutki, elegancki, tak jak powinien być.
Tak jak po...
I to jest ten taki medium rare? <laughs> Czy...
No medium rare, tak, dokładnie, w, w tym, w tym, w tym deseń, więc musisz spróbować koniecznie.
Okej. Czyli taki y, uwelowany na średnio.
O! O!
<laughs>
Nadchodzi
To jest głodny przyszedł.
Cześć kochani, ja wszedłem na gotowe. <laughs>
Ja, się na gotowe. Rozumiem, że ci trzeba dać talerzyk.
My tu gotujemy.
Dej, bo tu już widać ślinka leci.
Ale nawet nie wiecie, nawet nie wiecie, jaka to była tortura.
Pracujemy jak w urlopie.
<laughs> Siedzieć
Jak to wszystko pachniało, woniało, nie? Coś niesamowitego.
Wonio, wonio elegancko. Tutaj już też nakładamy, bo tam widzę kamerzyści wszyscy głodni, więc częstujcie się, czym chata bogata, że tak powiem. Tu mamy nasze bułeczki bao z tą polędwicą, tu jest knysza, tam mamy te nasze ajerkluchy na słodko, bao albo buchty, <laughs> też na słodko, steki, moje wędzonki, więc jeszcze coś małego ukręcimy na sam koniec, bo zostało nam trochę produktów, więc żeby się nie zmarnowało. Jeszcze jakieś pytanka?
No to Rafał, teraz ty dawaj pytanka, bo pewnie jakieś w głowie masz.
Ja bym zapytał o to, jak zrobić e, takie ajerkuchy. Właśnie, w czym jest sekretem takich najlepszych ajerkuchów? Bo jutro na pewno ktoś będzie chci- chciał takie, wiecie, zrobić e, na śniadanie, nie?
Serce. Tu, tu jest sekret.
Lata, lata praktyki, no bo nie każdemu, że tak powiem teraz po polsku, Agata, nie prostuj.
Serce? sto Okej.
Na, na, Naleśniki nie zawsze wyłażą, nie zawsze
Dobra.
No, zdarza się, nie?
to, to się go do, go do się tak, że pierwszego się wyciepuje, nie?
Mhm.
No, jest takie przysłowie, ale może go nie przytoczę, bo nie wypada. Pierwszy naleśnik idzie do kosza. A po tym, że jak jest dobrze wygrzota patelnia, minimalnie oleju i dobrze zrobione ciasto, to, to wtedy jest petarda. A możemy zdradzić mały sekret, że naleśniki albo ajerkuchy możecie zrobić na soku pomarańczowym zamiast wody. Jest wtedy elegancki smak pomarańczy, jest no będzie petarda. Mleko, sok pomarańczowy, masło przetopione, do tego klarowane, mąka, jajko i petarda. Jest wszystko.
Czyli mamy hip.
Macie tip sprzedany, jak coś jeszcze, to, to może kiedy indziej coś pozdradzamy, nie?
A te masło to do środka, czy chodzi o...
Masło do ciasta, trzeba go rozpuścić i na tym masz to zamiast oleju. Normalnie masełko zrobić, nie?
Aha, wróć
Wróć, wróć.
na patelnię masłem
Poleku.
Nie, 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 nie.
do ciasta, do środka
Robisz ciasto. To najpierw musisz rozpuścić delikatnie na malutkim ogniu yy, to masło, żeby nie było ciepłe, żeby się nam jajko niszczyło.
i to do ciasta.
I na tym maśle, na tym soku pomarańczowym, na mleku, na jajcu i na mące pszennej robisz ciasto na naleśniki.
Aha. Aha.
Tak jak można najbardziej sprawdzone, na sezamie zamiast, zamiast wody yy, ten sok pomarańczowy, nie?
I do środka masło do tego.
No. I do środka, zamiast oleju.
Okej.
Jest dużo lepszy smak, nie? No bo jak to do klasyk butter, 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 nie?
Okej.
W kuchni.
Zgadza się.
Masło, masło, masło. Tłuszcz przewodnikiem smaku. I to jest podstawa.
A masło po śląsku jak jest?
Nie, nie musimy już iść? <laughs>
<laughs> No, patrząc na miny wszystkich dookoła.
Ale jak ktoś wie, to piszcie w komentarzach.
Jak, o właśnie, jak ktoś wie, jakie masło po śląsku, to napiszcie. Bo aż gańba sobie.
<laughs> A może jest...
Wahany jest jeden z Rybnika, drugi z Rudy, żaden nie wie, nie?
Ale masło to masło, no nie wiem, no nie, nie ma chyba.
Masło to masło, no przecież to
Może tak być. Może...
Butter. <laughs>
Dobra, to ja wam powiem, kochani, trzeba kończyć, musimy jeść.
Tak.
Szkoda.
No szkoda,
Przeleciało.
No szybko przeleciało, no to, to, to jutro zaś?
no przeleciało strasznie szybko.
No.
Chętnie wpadniemy na śniadanie. <laughs>
My już możemy od śniadania z wami działać. Jesteśmy zakochani.
Następny, następnym razem obiad zrobimy, jaki dobry. Jako nudel zupa fajną, rolada nasza, najlepsza. My robimy najlepsze rolady.
Brzmi?
Jakaś wariacja na temat modrej kapusty.
Brzmi jak plan.
Mamy wariację na temat młodej kapusty, ale to musicie przyjechać sami do nas do restauracji, do Diamentu Zabrza i spróbować naszej modrej kapusty.
O właśnie.
A tak jak Agata powiedziała, rolada śląsku, mogę to powiedzieć z czystym sercem i sumieniem, robimy najlepszą. A czemu? Bo wędzemy sani do niboczek i reszta rzeczy też robimy sami, oprócz krowy.
<laughs> Mam nadzieję, drodzy Państwo, że nie tylko my się ubawiliśmy dzisiaj, tylko wy również z nami tutaj oglądając. No my zjemy, a wy też możecie oczywiście, jak przyjedziecie. Hotel Diament Zabrze. Bo tak troszeczkę widzieliście na początku, jak tutaj trzeba. Tak tutaj w prawo, w lewo i jesteście.
Szlabany się nie przejmujcie.
Tak.
Szlabany się nie przejmujcie,
Przyjeżdżajcie.
Z Rudy, z Chorzowa, z Bytomia.
przyjeżdżać, przyjeżdżać.
Wszędzie blisko.
Wszędzie dojadą.
Dokładnie tak, blisko autostrada, średnicówka, także dojazd jest picobello, pikuś glancuś.
Idealnie.
Do zobaczenia, nie?
No, do zobaczenia. No to.
Trzymajcie się ciepło. Pa.
Mam.